Tak jak zwykle, mnóstwo, mnóstwo ciekawych atrakcji, więc po raz pierwszy szkółka motocrossowa z Sobieńczyc, będzie można pojeździć na kładzie, na motorze, na motocyklu. Ponadto loteria specjalna, baloniki, pchli targ, każdy los wygrywa. Ym, oczywiście całe zaplecze kulinarne. Na scenie prezentują się młodzi artyści. Zaprosiliśmy tutaj i to zaproszenie przyjęła Ola Kos, która jest laureatką Bursztynowych Kluczy.
Mieszkańcy Krokowej mają olbrzymie serca i chętnie dzielą się dobrem.
Tak, mają ogromne serca, wiedzą, że ta orkiestra gra. To jest taki, myślę, że wspaniały dzień. Razem z nami płyną, wiatr w żagle, jesteśmy przy sterach. I mam nadzieję, że pobijemy rekord z ubiegłego roku, bo wynosił on ponad trzydzieści dziewięć tysięcy.
Takich atrakcji jest pełno, między innymi na przykład hotel do wygrania, znaczy dla dwóch, dla dwóch osób. Trzy doby z jedzeniem, masaże, spa, pełen, pełen wypas. Na wypasie y, za, tylko za jedyne dziesięć złotych. Jeszcze są rowery, są e, vouchery do restauracji. Na przykład jest taka ciekawa, e, taki ciekawy los jak jajka, trzydzieści jajek w komplecie za dziesięć złotych ufundowanych z kaszubskich kurek od naszych gospodarzy lokalnych. Pierwszorzędna sprawa to jest to, że dzieci się uczą pomagać dzieciom. Widzą potrzebę w pomaganiu bezinteresownego i to jest ważne, bo te pieniądze są gdzieś, ale na drugim planie.